Jak przygotować szablony wiadomości e-mail w Subiekcie 123? Subiekt 123 umożliwia wysyłanie wiadomości e-mail, np. z wystawionym dokumentem lub przypomnienie o płatności. Treści tych wiadomości wynikają ze znajdujących się w module Konfiguracja szablonów wiadomości e-mail. Szablony zostały opisane tak, aby łatwo je było odróżnić i wiedzieć, w jakich przypadkach będą wysyłane. Po wejściu do szablonu widoczne są dwie zakładki: parametry oraz wiadomość. Treść wiadomości znajduje się właśnie w tej drugiej zakładce. W treści można wprowadzić własny dowolny temat oraz treść. Z pewnością bardzo przydatne okazują się autoteksty rozpoczynające się od znaku małpy. Ich działanie jest automatyczne i powoduje wstawienie do treści informacji wynikających z już wprowadzonych w programie danych. Klikając w znak zapytania można zapoznać się z listą wszystkich dostępnych autotekstów. Po zakończeniu edycji należy zapisać szablon. Od tej pory jest on gotowy do użycia.